Hejka widzowie, ja jestem Natia, w dzisiejszym odcinku jesteśmy w Bus Simulator 16. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. Ta gra była nagrywana 11 dni temu. No i dzisiaj stworzyłem inną trasę na tamtej dzielnicy co ostatnio, tylko w innej kolejności przystanki. I zobaczymy, że jest jeszcze jeden przystanek, na którym nie byłem. Będzie 7 przystanków, trzydrzwiowy autobus.
Concert Hall, Lower Moat Street.
Tu mam włączone bilety. Ok, zwykły, normalny. Tutaj biletów niestety nie można sprawdzać.
I need a senior single trip ticket.
Może być pijak, pan na wózku. Albo pasażer może blokować drzwi, nie będzie można zamknąć. Albo może być spóźnialski. Albo i pasażer może jeszcze słuchać głośnej muzyki, może być też awantura. Co ostatnio niestety zignorowałem, bo nie wiedziałem, o co chodzi. Następny przystanek.
Next stop, Fisherman Street.
No więc to jest nowa dzielnica, jeszcze muszę się tak z nią troszkę rozpoznać. No, fotoradar. <laughs> Więc zwolnię. Jest 9:46, sobota, 6. Okej. Zielone, na razie idzie wszystko pomyślnie, nie ma święta, nie ma turystów. Gdzie jest git? I tu mam przystanek, witam. F się opuszcza autobus, przyklęk,
Fisherman Street.
tak zwany. Trzydrzwiowy autobus.
Good day. Regular single trip.
Bilety. Normalny, jednorazowy. Dobra.
Thanks.
I want to buy a ticket.
Have a great
Normalny, jednorazowy. Ok, pieniądze zwrócone 4 euro.
Here.
Ok. To jedziemy. Nie, no dzisiaj mi się wszędzie zielone udaje. Fajnie, dobra. Okej.
Next stop, Village Street East.
No, dużo hydrantów widzę. Tu jest już czwarty hydrant, mijam. No niestety tutaj się nie udało na zielonym, no ale nie będę się zatrzymywał.
I don't know.
O, udało się praktycznie bez
We are on time, so don't worry.
I just don't want again for being late.
zatrzymania.
We're never late.
No ale niedługo musiałem stać, więc dzisiaj szybko, sprawnie idzie. Robię jedną stronę dzisiaj, bo jeszcze jadę do sklepu dzisiaj, więc się śpieszę. O, zatoczka. To jest rzadkość. Okej. Witamy.
Pasażerów. Tylko zobaczę, czy dobrze zaparkowałem. Nie no, perfekto. Linia numer 9. Taki autobus. Dobra. Okej.
Village Street East.
No, wsiadać, wsiadać. Dobry przyklęk. Dobra. Tak. Tyle. No to jedziemy. Dobra. No, dzisiaj mi idzie świetnie, bez korku, bez niczego. Więc rewelka.
Next stop, St. Andrew's Church.
Okej, była zapowiedź. O, i to nie idzie, widzowie, a nie może, nie, to nie idzie pijak, bo nie robi takich dziwnych ruchów. Więc no. Uda się na następny przystanek za 3 minuty 9 sekund. Ale zdążę, bo tu mam już kolejną zatoczkę. Okej, więc witam pasażerów, zatoczkowiczów, którzy stoją na zatoczce.
St. Andrew's Church.
F1 taka kamera. A niestety w tej wersji wam się uda wam się bez sprawdzania biletów. O, i tak jak mówiłem, pasażer blokuje drzwi. Poproś o przesunięcie się. Pewnie już się przesuwam. No właśnie. Dobra. Okej, tyle. Podnosimy przyklęk. I odjeżdżamy. Okej. Na rondzie w prawo.
Next stop, Village Street West.
The other day, I got the scare of my life.
Następny przystanek już był zapowiedziany.
Apparently, my room has this small robot that activates itself. I had no idea
No to jedziemy do tego przystanku.
what that noise was until I saw it.
Prawda, muszę się jeszcze nauczyć nazwy tych przystanków. Nawet nie wiem, jak jadę, nie zdążyłem zobaczyć. Fotoradar, hydrant. No dużo tych fotoradarów i hydrantów tutaj widzę jest. No. Witam. Kolejny zatoczka. Kolejna. O, to będzie chyba pijak, widzowie. Pijak chyba będzie witał.
Village Street West.
Czy nie? No, pijak. O, nie? Nie pijak jednak? A mi się przewidziało być może. No. No to tak nie. Które drzwi są zablokowane?
A to czemu? Czemu się tak czasami blokujecie drzwi, no? Czemu? No, tak wygląda stan pasażerów. Okej, no to jedziemy. W lewo. I skręcamy.
Next stop, Baccarat Street.
A na Bakara byłem już, więc kojarzę. No inna kolejność przystanków po prostu jest. No i kolejny hydrant. <clears throat> Q, kierunek w lewo. E, kierunek w prawo. Okej. Nie lubię tych jasnych zakrętów, ale się udało bez zahaczenia, więc jedziemy. I hydrant, i fotoradar kolejny. Ja nie mogę. A dobra, droga z pierwszeństwem, więc jadę. No i kolejny hydrant. Ja nie mogę. I już wiem, jaki będzie tytuł filmu. Widzowie. O, pierwsze czerwone, ale nie będę się zatrzymywał. O, pani na wózku. No i widzicie, widzowie, nie musiałem się nawet zatrzymywać. Z panią na wózku się ścigam. O, karetka jedzie. O kurde, no jak tu się mam minąć niby? Jak tu ciasno. Ale dobra. Tak, zajadę. Widzowie. Nie chcę przejedzie. A ty nie. No. Tylko karetkę chciałem przepuścić, a nie was. No, ty już stój. Aj, matko. No dobra, udało się bez mandatu. Więc jest git. Dobra, jedziemy. No i kolejny fotoradar. Ale zdjęcia mi nie zrobisz. Ho, ho.
The other day, I was looking at
No, w prawym dolnym rogu macie rozmowy pasażerów.
awesome game Son and Nor.
No, trochę daleko do tego Bakara.
You're this person trying to stop the extinction of You can pick up stuff with your mind, move the earth whenever find the
No, ale o to w tym chodzi, żeby nie było też za blisko. A tak sobie leżałem dzisiaj, tak sobie myślę, co by to kurde dzisiaj nagrać.
You should get it, man.
No i że w Bus Simulator 16, bo tam 13 czy tam 11 dni temu nagrywane ostatnio, a tego nagram.
We can play some co-op online. I look it up
No i widzicie, sobie już zielone. A się udaje dzisiaj. O. No. Jeszcze nie wiem, co by to na jutro. Muszę pomyśleć. No.
Awesome.
Siadać, bo może zdążę na zielonym jeszcze. Nie, nie zdążę. No.
Tyle, dobra. Okej. Tam, dobra. Okay. I skręcam w lewo, następny przystanek.
Next stop, Village's End. This is the last stop.
No i...
Make sure to take all of your belongings with you before stepping off the bus.
Okej, więc to będzie ostatni przystanek i kolejne światło, na którym się nie musiałem zatrzymywać. Ale z tymi fotoradami to już troszkę przesadam. Teraz idziemy na ten odległy przystanek, co dopiero go zauważyłem. Bo on pewnie był, tylko mi zasłaniała lista zadań jego.
I love this.
Po prostu i go zauważyłem i no i tam teraz jedziemy, żeby poznać nowy przystanek.
Next stop, Village's End.
A właśnie.
This is the last stop. Make sure to take all of your belongings with you before stepping off the bus.
Na ten przystanek zmierzam. Bo go też nawet wcześniej nie widziałem, dopiero go... No jak utworzyłem trasę, to zauważyłem. No, dzisiaj będzie wszystko na niebiesko, czyli wszystko poprawnie, bez czerwonego. Okej. Więc trasa
Next stop, Village's End. This is the last stop. Make sure to take all of your belongings with you before stepping off the bus.
udała się zrobić pomyślnie. Okej. No i kolejny fotoradar, hydrant, fotoradar. Ej, hydrant. Przesada troszkę, no ale dobra. No i pierwszy przechodni. Muszę się zatrzymać.
Next stop, Village's End. This is the last stop. Make sure to take all of your belongings with you before stepping off the bus.
<clears throat> Okej. No nie było pani albo pana na wózku, nie było pani spóźnialskiej i nie było też pijaka. No niestety, od dawna ich nie było. Zwłaszcza pijaka, bo z nim jest ciekawiej. No ale może kiedyś się uda załapać. No i właśnie to jest ten przystanek. No.
Very nice.
Village's End.
Więc zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. Mam nadzieję, że taki filmik wam się podobał, więc hej!